Naprawdę. Chociaż w sumie nie zwiedzałem tak długo Wieliczki. Ale te zamknięte korytarze naprawdę
Take it.
Okay.
budziły dość... Budziły uczucia lęku. Moim zdaniem. Dobra, bierz to. No właśnie, i ludzka czaszka na dodatek. Kurde. Tak w ogóle to co oni tutaj wykopują? Wydobywają. Na pewno nie sól. No, rozwal.
Thanks, partner.
Dobra, niech ci będzie, masz w końcu ten lepszy pistolet. O, nie. O, rany. I jeszcze raz. Okej. Z tym cefalo poszło mi szybciej. Czy zostało mi jeszcze tych wspaniałych granatów? Na szczęście. No. No. Nie, ile razy można przemieniać się w to samo? Siu. Dobra, wyłazimy. Koniec wycieczki. Tak, w górę nareszcie.
I znów na powierzchni. Odetchnijmy świeżym powietrzem. Zbierzmy amunicję oraz jedno ziółko. Właściwie to daj mi jedno.
Give me an herb.
Take this!
Dzięki. Okej. Można iść dalej. Czy tu znajdziemy Irvinga? Granat. Granat dymny albo błyskowy.
Freeze! Oh shit.
Freeze, bitch.
So you must be Irving.
Wow, perceptive, aren't ya?
You think this is a joke?
Czy on coś ćpał?
You're just like all the other pieces of scum terrorists.
Oh, I'm not like them. I'm a businessman with standards.
<laughs> Biznesmen z zasadami, co?
Drop the weapon.
Or, how about you drop yours?
A co ty na to, jak przestrzelę ci kolano? Na przykład. Co? Huh? Ej, no... Ja to miałem zrobić. Co to jest? I znowu ta dziwna postać z dziobem ptaka.
Suckers!
Chamstwo. O rany, co tak się czaicie? Wyjmijcie karabin, po prostu prócie. E?
Great.
Looks like Irving has a partner.
No coś ty. Z dziobem zamiast twarzy.
There must be something here he didn't want us to see.
Jego pamiętnik.
What is it?
Jego lista znajomych na naszej klasie. O, co to jest?
The oil field. That's in the marshlands.
Pole naftowe na mokradłach. Już coś podejrzewamy.
Delta Team, Chris here. We located Irving, but he got away.
Dobra.
We think he's heading for an oil field in the marshlands.
Tu mamy kolejną nowalijkę, jaką jest chowanie się za przeszkodami, a w zasadzie chowanie się tylko w wybranych miejscach. Jest to bardzo pomocne, bo dzięki temu możemy uchronić się od pocisków. Auć. I teraz będziemy musieli kasować kilka osób, które będą robiły za obsługę do tego działka.
Nice shot!
Dobra, gdzieś tu był jeszcze jakiś kusznik, albo i nie. Na razie.
Nice shot.
Na razie wujko Ahmed. Niech to co za pudło jeszcze ze snajperki. Papa. Jeszcze ktoś. Tamten pajac. O rany, ale pudło. Co mi jest? Dobra, na ciebie poczekam potem. No i widocznie ktoś inny dobiera się do działka.
Good work.
Papa. Lepiej tu chwilę poczekać i... Wow, Sheva wykosiła w międzyczasie kogoś, kto próbował zajść nam za plecy. Bardzo dobrze. Lepiej tu chwilę pozostać i popatrzeć, czy ktoś nie idzie do działka, ponieważ kiedy opuścimy ten budynek, wtedy możemy dostać serią. No. Siadasz za tym działkiem.
Nice shot.
Papa. Ach. Dobra, to chyba już wszyscy amatorzy na strzelców. Jeśli po prostu widzimy taki klawisz, możliwość użycia klawisza kontekstowego, kryj się, wtedy z tego korzystamy. Klawiszem odpowiedzialnym za mierzenie dowolną bronią wychylamy się. W tej szafce kryje się kolejna snajperka, jaką jest SWD.
You grab it.
Okay.
I szczerze powiedziawszy, nie pamiętam ani jednego parametru tej broni. No. Kurde, super, klawisze myszki przestają mi powoli działać.
You grab it.
Ech. Pamiętam tylko, że ma jedną poważną wadę i przez tą wadę nie używałem tej snajperki, ponieważ jest ona cięższa, co powoduje, że nie jest tak świetnie wyważona jak S75. Po prostu celownik lata nam za bardzo. I właśnie z tego powodu nie używałem tej snajperki. SWD moim zdaniem jest o wiele lepsza, właśnie pod tym względem, że nie wiem, może dlatego, że jest lżejsza, nie wiem, nawet czy to figuruje jako jakiś konkretny parametr. Jednak po prostu SWD. Celownik lata na boki, w S75 nie. To mamy skarb całkiem niezły. Oszlifowany diament, czyli brylant.
Możemy sami zasiąść do tego działka, ale raczej <laughs> nie ma w co strzelać. Albo w kogo. No właśnie.
You grab it.
Dobra. Sheva, nie szpanuj tu snajperów. Jest ona kiepska. Tu mamy dwa skarby. Jeśli chwilę przypatrzycie się po tych ścianach, zobaczycie małe błyski. To są właśnie w taki sam sposób, jaki już widzieliśmy w kopalni, zawieszone czy przyczepione klejnoty.
Take it.
Okay.
Wiesz. Podejdźmy tutaj, żeby siłować się z wujkiem Ahmedem.